Witam niebiescy. Zanim zobaczycie kulisy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujemy kanał, komentujemy i wspieramy Ruch TV.
Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Ale żeś kiero pogoda pochytał?
Zajebista, nie?
<laughs> Bardzo.
Kiedyś też tak było.
Kiedy?
Sławetny mecz z Górnikiem. A wtedy też padał chyba deszcz,
Śnieg z deszczem, tak. No tam ludzie przemoczeni byli, ale druga połowa wynagrodziła to wszystkim.
Dobra.
Szkoda tylko tych kibiców, co?
No to jest szacunek ogromny.
No, dla każdego, kto się dzisiaj pojawił.
Kurczę.
No Sikor, no miło cię dzisiaj widzieć w takiej roli już.
Fajnie, nie?
Wracasz, wracasz, no. Media huczą, media huczą.
Mi też miło. Mi też bardzo miło.
No ta praca jednak opłacała się.
Na pewno, no jest to jakiś okres czasu, że mogę nad czymś innym popracować, ale szkoda tych 9 miesięcy, nie?
Mhm. No tak, no ale wiesz, no. Jak to się mówi, powstaniesz silniejszy, nie?
Coś za coś.
Fajnie właśnie, jak w tle widzisz, zobacz, jaki tu się napis prawie akurat pojawił.
No to fakt.
No a co, ty już w pełni się, dobrze się czujesz już tak w pełni?
To fakt.
100%?
Jak najbardziej. W pełni sił, w pełni... Już czysta głowa, nie? Że nie boję się, że coś się może stać, po prostu gram.
Mhm. Barbórka na ruchu! Barbórka na ruchu! Czekajcie, no co to za akcja, ty?
Słuchaj, tak wstępnie chcieliśmy pozdrowić wszystkich grubiorzy.
No? Wszystkich grubiorzy. No.
Wiele zjazdów, tyle wyjazdów.
Co by święto Barbara zawsze miała ich w swojej opiece.
I żeby my się stadionu doczekali, żeby my nie musieli moknąć.
No właśnie, no to święte słowa dzisiaj w szczególności.
Ascet, jak tam na Atletico?
Możemy pokazać takie pora przebitek, co?
Ja.
Nie no, było spoko, no inny klimat.
No i gitara.
Na ruchu się też kiedyś takiego doczekamy.
W szpilu czy w sportplacu?
Wszystkiego.
Dobre.
Ale tu cicho u was na razie, ale już się świątecznie zaczyna robić, Ola.
Na razie cicho, tak.
To co ty tam masz za ciekawostki?
Nowości.
To jeszcze nie było pokazywane chyba, nie?
Teraz mamy, nie, teraz mamy w trzech wersjach już. Była niebieska, mamy szarą i białą.
Ja. No nie no. Ty, ale kozak, no to to będzie też hit chyba, co?
No.
Sprzedażowy.
Także zapraszamy do zakupów.
Ola, a Blue Week, jak tam u was Blue Week?
Dzisiaj zaczęliśmy generalnie, no i mamy bardzo dużo produktów w promocji.
Mhm.
Jak możesz zauważyć, Chodźmy na taką stronę, gdzie jest więcej.
Pokaż, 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 co tam.
No generalnie wszędzie, gdzie widzicie czerwone cenówki, no to są promocje takie no dosyć ciekawe.
Mhm.
Na przykład poduszeczki już można dorwać za 19 zł.
A była za 35, a?
Tak, no więc naprawdę są fajne przeceny, także zapraszamy.
No my na pewno zrobimy o tym jeszcze wieści ze strefy i w ogóle z Erki, nie?
No.
Żeby tak szerzej o tym powiedzieć.
No, jak widać prawie wszędzie jest czerwono, także...
Mhm. Ty, ta moneta ze 190 na 109, a?
No, więc...
I to nie jest tak, że wy na tydzień przed dźwigocie ceny, a potem skreślacie i ten...
Nie, nie, nie. U nas nie ma takich sztucznych promocji, ale...
<laughs> No bo tak robią, nie?
Super, no!
Chyba pasi.
Nie no, wzór.
Tak.
Idealnie, jak szyte na miara. No, zmieniła się ta strefa.
No, no.
Na przestrzeni kilku miesięcy ostatnich.
Na plus. Na plus. Tylko na plus i dobrze. Oby tak dalej. My jak jeździli na Widzew i my patrzyli, jak oni mają, to my im ino zazdrościli.
Mhm.
No.
A teraz jak?
A teraz no, <laughs> oni chyba, no może nie zazdroszczą, ale na pewno no, nie są my gorsi.
Kiedy trwa ten Blue Week? Jak to jest?
Blue Week trwa do końca przyszłego tygodnia, z tego co...
A, czyli cały tydzień kibice mają okazję kupić coś taniej niż zwykle.
Tak, dokładnie.
Tak, dokładnie cały tydzień, do trzeciego. 3 grudnia to jest ostatni dzień promocji, więc...
Do trzeciego. Czyli idealnie, żeby się na Mikołaje, na kieszonki zaopatrzyć, tak?
Tak, no.
Nie zawczasu.
No i przyszło bardzo dużo rzeczy już świątecznych, więc też...
A to jest przecenionych.
Nie, akurat to nie.
O, <laughs> akurat te nie.
Akurat one nie, bo są nowe, ale no fajne na prezent.
Kubeczki, no właśnie zauważyłem, że kubeczki, poduszki,
Tak, kubeczki, poduszki świąteczne, więc...
Można kupić jeszcze u nas choinkę.
choinkę.
Tak, to też jest bardzo super rzecz. I wianki na drzwi, na przykład.
O, wianki są super.
Proszę. Tego nie było chyba jeszcze, nie?
No nie.
Tego nie było, pojawiło się w tym roku, są trzy rozmiary.
Mhm.
Małe, taki średni, jeszcze są tam.
Mhm.
Tam.
Ręcznie robione przez właśnie Karolina.
Co tego?
No.
Przez moją mamę, nie przez...
Naprawdę?
Ja byłam tylko tą, która podawała te bombki, a to moja mama robiła ręcznie.
Ej, ale to dźwigo wartość tego wszystkiego.
I jeszcze taki.
Mhm. No to pozdrawiamy mamę i szacunek za elegancką robotę.
Dokładnie. Pozdrawiamy mamę. Tak.
A z zimowych mycek?
Mama dzisiaj będzie na szóstce z tatą i z siostrą, także...
Ty, a ten ma zaś nowowela jakoś tako od...
Na żołnierza!
Ty, wiesz jak ty wyglądasz jak mata przeca, ino taki, ino na corno.
Na żołnierza! Dobry. Jaki mata? To jest jak tam mecz?
Który?
Tak prywatnie, no Atletico, nie?
No Atletico spoko, no. Fajna atmosferka, no szkoda, że przegrali.
Spoko. A stadion tu lepszy, nie?
No. No właśnie dzisiaj niestety wszystkie jego tutaj wady zostaną bardzo mocno odczuwalne dla kibiców.
Nie padało na głowę? No, uwypuklone.
No i dlatego szacun dla wszystkich, którzy tu się dzisiaj pojawią.
No, niestety. Kurde, masakra. My tym bardziej musimy, wiesz.
Dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Kolega Katolika.
Tak jest.
Skęt. Poważnie. Jak się kręcę, jakie twarze na cicho zawitały, niemożliwe, witam.
Cześć, dzień dobry.
Jakiś sentyment wrócić.
No tak, bardzo dużo, naprawdę.
No tu mega wspomnienia chyba, nie?
Skończyłem grać, mnie jeszcze nie było na cichej.
Tylko ciasta mamy, zapraszamy.
Tak? Powiedz mi, a z Maliną spotykasz się z Maliną?
Nie, rzadko, on teraz wiesz, sączy.
Bardzo zimno jest. A, bo on sączy z drugim trenerem, tak? Z Darkiem?
Zapraszamy na ciastko, jak tak? Skończycie swoje sprawy.
Dobra. To jak Skęt kolega, no to był tu na ciebie kiedyś?
Pewnie, że był.
A przy okazji jakiej? Na trybunach czy gdzie? Grać?
Nie no, grałem tu z Piastem.
W jakich latach? W Ekstraklasa, no bo
W Ekstraklasie, no.
Czyli miłe wspomnienia zapewne.
Dla mnie miłe, wy wtedy chyba spadaliście.
A, to wiem, który mecz ostatnio też kogoś ze Śląska trafiłem, to ten sam mecz mi wypominał. No to nie ma co mówić. <laughs> A tutaj pani Wuzikiewicz strzela się trochę, strzela się.
A, trochę się strzela, no. Dobrze, dzisiaj trzeba podtrzymać.
No właśnie, tak jak ostatnio rozmawialiśmy, no. Fajnie by wynik był podobny. Ale no meczycho. Trzeba przyznać, że kawał piłki był ostatnio.
Nie no, mecz dobry, myślę z obydwu stron. No, ruch, myśmy zagrali dobrze, ruch bardzo dobrze. Dzisiaj liczymy, że my zagramy bardzo dobrze, ruch dobrze i będzie fajne widowisko.
No dobrze, no kibice obu zespołów, od was też się wybiera grupa, tak? Z tego co wiemy.
Tak, tak. No też kibicowsko na pewno bardzo fajne. Myślę, że w drugiej lidze na ten moment chyba tak najlepszy mecz.
Najlepszy mecz, tak. Najbardziej taki podwyższona temperatura najbardziej.
Tak jest. No i oby było fajne widowisko. Także pogoda nie rozpieszcza. Mam nadzieję, że widowisko rozpieszy kibiców.
I co panowie, jak ocena stanu rzeczy murawy?
Murawa bardzo dobra. Chyba jak zawsze tutaj u was, nie?
No, a właśnie ktoś z was, no tu wiem, że kolega miał okazję grać, nie? Z Chojniczanką chyba?
Grałem, tak.
No. Tu za miedzą, nie? Za miedzą się bywało, nie?
A bywało się, no.
Swego czasu.
Ja.
To chyba poznałeś ten klimat tutaj, coś górnośląski?
No, troszkę tak.
Mhm.
To jest fajny klimat, fajny. Podobało mi się tu.
No dzieje się, dzieje się generalnie.
Bardzo. Dzieje się, no.
A to jako kibic, no, czy piłkarz wtedy tamtego klubu, gdzie mieszkałeś?
Jako piłkarz W Katowicach.
W Katowicach.
Tak.
Ja cię chyba nawet tu kiedyś widziałem.
Tak?
W jakimś McDonaldzie czy coś.
Nie, to na pewno To nie ja.
<laughs> Niemożliwe, nie? To na pewno nie ty. No.
To na pewno nie ja.
No ale to tylko z Chojniczanką tutaj wizyta wtedy? Czy
Tak, jeden mecz tylko, no. Tutaj, pamiętam. 1-1 było, nie?
Mhm.
Strzeliłem wtedy, pamiętam.
No proszę, no to nie powtarzaj tego.
No.
A co tutaj poprawiamy? Jakieś specjały, tak? Coś nowego dzisiaj?
Tak, coś nowego.
Co takiego?
Burrito.
Burrito?
Burrito.
No proszę, a to tak, wy tak rotujecie, czy to na prośbę, nie wiem, konsumentów, czy jak to tam działa?
A tak sobie wymyśliliśmy.
Tak sobie wymyśliliście, no to świetnie. To po ile te burrito dzisiaj?
15.
15 zł, no to dobrze, no to polecamy burrito.
O, Awe!
Awe, proszę księdza. Rozumiem, z jakimś tutaj dobrym błogosławieństwem, z dobrą energią. Na cichą dzisiaj?
Tak? Nie no, w ogóle, wiecie co ja dzisiaj, jak jechałem, to słuchałem fajnej piosenki.
Jakiej? Tej niebiescy.
Sety. Seta.
Seta? Ruch Chorzów?
Ruch Chorzów. I tam było tylko ruch, dziś jego siłą są kibice. Odsłuchajcie to.
Witamy, Motor Lublin.
To my.
Znaczy, tak, to wy. A wy media, tak? Rozumiem Motoru?
Tak.
Nie, my gramy dzisiaj.
<laughs> Kurczę, to tam, to z drugiej strony. No jak Motor Lublin na ten mecz meczyło się nastawia?
No jesteśmy bardzo niezadowoleni, że nie powitaliście nas ładną pogodą, bo jak wy przyjechaliście do Lublina, było słonecznie.
tak, To trzeba przyznać, no ale kurczę, gdybyśmy mieli wpływ, no.
<laughs> Także następnym razem może przynajmniej starajcie się wynegocjować, żeby było bez deszczu. I
albo wynegocjujemy stadion, no to już jedno z dwóch.
A, okej.
Bo niestety wasi kibice też niestety będą odczuwali dzisiaj tą infrastrukturę.
No dokładnie, a mijaliśmy ich po drodze, 5 autokarów, więc będzie całkiem dużo.
Dobrze, to powodzenia i miłego tutaj pobytu na Cichej.
Siema, Set.
Siema, siema. <laughs> Mimo pogody widzę uśmiechy na twarzach.
Mo być, nie?
No. <laughs> Super.
Każdy szpil zaliczony u siebie.
Kulisy, widzę, widzowie kulisy.
Kulisy. O, oczywiście, od dawna.
No, pogoda dzisiaj nie sprzyja.
Pogoda nie sprzyja, ale warto było przyjechać.
A skąd właśnie przyjechaliście?
O, daleko, 150 km prawie.
Jaka to miejscowość?
Łapanów to jest pod Krakowem jeszcze kawałek.
A wy jesteście kibicami ruchu, rozumiem, stamtąd?
Ja jestem kibicem, a to jest moja narzeczona, więc tak.
Dzisiaj
Siłą rzeczy.
Dzisiaj już też kibicka ruchu.
Pierwszy raz na meczu będzie?
Znaczy, Ona drugi, a ja no, regularnie już.
Drugi już.
No to super, to gratuluję, że wam się w taką pogodę w szczególności tutaj...
Mecz sezonu w końcu, także warto, warto.
no Coś, jakieś zakupy? Coś?
Szukamy szalików właśnie. No i wejście na trybunę dolną, bo jeszcze nie wiemy gdzie to.
Skąd?
Z Teksasu.
Jakiego Teksasu? Ale ten Teksas za oceanem?
Tak. Specjalnie. Specjalnie się na mecz. Kumpel mi załatwili bilet, także idę. Specjalnie. Chyba się urodziłem na Chinzowcu, że jest Chinzowca.
A to często jest okazja bywać na meczach, czy?
20 lat temu ostatni raz.
No to nie, no to ja się tego tak słowo.
Nie, no poważnie,
To nie jest ustawiane, to przypadek zupełnie.
No nie, no właśnie idę do kumpla, bo kupi bilety i tylko nie wiem, czy mogę wleźć, bo ja nie mam dowodu osobistego, nie mam tylko, wiesz, ID.
No to nie no, trzeba na pewno ogarniemy, nie?
No, także wiesz, ja cię oglądam i może w Teksasie jest mały fanklub Ruch Chorzów. 6 kibiców.
No to pozdrawiamy cały niebieski Teksas.
Ludzie, dobra robota jest. Trzymajcie się.
Dzień dobry.
Znowu ekstraklasowa obsada.
Tak jest.
Za mecz. Pięknie.
Dzisiaj jest fantastycznie.
Tak,
pogoda jest też ekstraklasowa. Tak trochę bardziej w ligę angielską dzisiaj celujemy.
Dla tych kibiców przed telewizorami na pewno będzie super, tak? Oni będą mieli wygodnie, ale no.
Tak, mówią, że im będzie ciepło, ale nie jestem o tym przekonany. Nam będzie mokro, im będzie ciepło. Jest Anglia, będzie angielski poziom dzisiaj.
O!
Tak, bylebyśmy tylko nie jeździli lewą stroną.
O.
Karolina, widzę, dziękujesz, pan tu wciepnął.
Tak.
Dalej zbieramy na Mikołaja.
Tak, dzisiaj jest ten ostatni dzień i każdy może tutaj ciepnąć na niebieskiego Mikołaja, bo pomagamy komu? Dzieciom z domu dziecka i ze szpitali, także będą niebieskie paczki. No fenomenalna akcja, także każdy może tutaj włożyć odrobinę samego siebie i dodać parę groszy dla wszystkich.
Piotrze, co ty tak ryczysz tutaj?
No nie wiem, mają jakieś do mnie pretensje, że się ogoliłem i że nie wyglądam jak ja.
O co? A jak? Aha, nowy.
Wziąłeś nowego? Młodzieżowca. Także ten.
Tak mniej poważnie teraz wyglądasz, nie? Ale Bielu, widzisz, Bielu z siebie matę robi.
Nie, ja jestem podobny do Maty.
Ale nie, no powiedz, że nie. No przecież fryzura taka sama, jakby się na blondu farbował, to jest to samo.
No nie, no szczerze trochę może.
Chyba do tej maty prędzej, wiesz?
Do tej...
Do tej maty już, jak coś, to do tej maty jest bardziej podobne.
To przygotowani do meczu, idealnie.
Tak.
Skąd jesteście?
Starowski Gór.
A to wy jesteście z Tarnowskich Gór, to...
Pochwal się, że konkurs wygrałeś.
To ty wygrałeś ten konkurs na zapowiedź! Ojejku, to ja do ciebie jeszcze przyjdę tutaj na pewno. No to szacunek dla całej rodzinki za zrealizowanie i to... Świetnie.
Widzicie, co się dzieje? Ile ludzi przyszło? Mimo tej pogody. Oni nie zawiedli i my też k***a nie zrobimy tego. Dlatego dzisiaj wszyscy, bez wyjątku, zapierdalamy. Smagień po zwycięstwo! Kto wygra mecz? Brawa! Brawa! Tak, możemy? Dawaj, dawaj, dawaj!
Oficjalnie co tam panowie, co nas tu sprowadza?
Witamy. Będziemy w kulisach?
No bo pewnie, że będziecie.
To dobrze, to umawiamy się, jak będziemy w kulisach, to ty będziesz u nas.
<laughs> Dobra, może tak być.
Nagramy się nawzajem. No co mogę powiedzieć? No, piękny mecz.
No.
Widzimy, że dużo kibiców dopisało mimo trudnej pogody. Murawa nienagannie przygotowana. Przyjechał Motor Lublin, sporo kibiców gości. Mega atmosfera. Tylko grać i wygrywać.
Wcześniej słynęliście z tego, że jeździliście kulinarnie, badaliście stadiony, tak?
Tak, sprawdzimy na pewno waszą giętą, odwiedzimy wasz fanstore, zajrzymy, co się dzieje w kawiarni na pewno w przerwie. Być może zobaczymy zawodników sprzed lat. Chcemy też odwiedzić sektor rodzinny. No, chcemy zobaczyć, co jest, co macie, można powiedzieć, dobrego przy cichej. Wszystko chcemy zobaczyć.
Simon, no chyba tu trzeba docenić wszystkich kibiców, którzy się dzisiaj pojawili. A przede wszystkim tych bajki tutaj, bo to kurczę.
No naprawdę. Nie, no doceniam naprawdę, bardzo doceniam. Asceto, ja wiem, że chciałbym, że nie mogę wszystkiego powiedzieć, ale naprawdę to, co mogę powiedzieć tutaj, to naprawdę wielki szacunek dla tych dzieci, że mimo tej pogody mokną tutaj, ale są z nami i śpiewają. Także jestem bardzo z nich dumny, zadowolony. I tyle, co chciałem na ten temat powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o kwestię z Mikołajem, to mamy Żorska Emigracja, przygotowała 250 paczek i jest też taki pan z prywatnej firmy, teraz nazwy nie pamiętam, który też przyniósł jakieś prezenty dla dzieci i też mnie obdarował, także jestem bardzo wdzięczny. Tam gdzieś w opisie pod filmem może damy nazwę firmy, bo zostałem zupełnie zaskoczony, to jest taki niebieski Mikołaj, gdzieś się tu przechadza i on będzie te prezenty wręczał.
Jasne, jasne.
No a mamy oczywiście na koniec meczu będą jak zawsze chrupki od Kielca z Niebieskich Katowic. Piroshop dał nam pelerynki i Uczubusia, taka firma w Chorzowie, gorącą czekoladę, żebyśmy się trochę rozgrzali.
Wszystko działa, niezależnie od pogody.
Niezależnie od pogody wszystko działa. A na nowym stadionie będzie jeszcze lepiej działało.
Prawda, bo przechadzał się tu taki niebieski Mikołaj teraz zawczasu.
No, trochę tak.
O tak.
Niebieski Mikołaj to ogólnie sprawka firmy Dekobud z Chorzowa, której chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować za zaangażowanie, bo to, że dzieciaczki miały coś słodkiego na stadionie, to jest ich zasługa. Także dziękujemy bardzo. Mamy nadzieję, że dzieciakom smakowały słodycze.
No to ho, ho, ho.
Ho, ho, ho! I nic to czekać na Mikołaja jeszcze 6 grudnia.
Sadlak, Maksymilian Smaluch, Mateusz Talaga, Mateusz Wacławski.
No panie Eugeniuszu, no witam.
Witam, witam.
Miło pana widzieć. No jak pan już jest, to musi Ruch wygrać.
Nie no, musi Ruch wygrać, koniecznie musi.
Albo przynajmniej zremisować, jak się nie da wygrać.
Nie no, remis też dobry byłby, ale ja myślę, że lepiej jak było zwycięstwo. W końcu oni grają osłabieni i wydaje mi się, że jednak to przełamiemy i wygramy chociażby ten. Nie ma dokładności później w ostatniej fazie tej gry, żeby padła ta bramka, nie? Ale może się uda.
A jak się panu spędza czas w ogóle na Cichej teraz? Ogólnie w tym nowym ruchu, że tak powiem.
Znaczy, a w tym nowym ładzie, tak?
W tym nowym ładzie, tak.
Tak, także muszę powiedzieć, że bardzo ładnie. No jest teraz to zorganizowane szczególnie dla tych dawnych piłkarzy, stworzono bardzo ładne warunki.
Mają swoje siedzenia, mogą wygodnie usiąść, widzą mecz bardzo ładnie obserwują i w ogóle jest wszystko tu uporządkowane, nie?
No tego brakowało, tak? A to tak naprawdę legendy, to wy tworzyliście ten wielki ruch.
No
To, że my tu możemy jako młode pokolenie przychodzić i być dumni z noszenia erki na piersi, taka sprawa.
No mogłoby tak, może tak i jest, ale to ja myślę, że tak, że ten ruch tworzyło bardzo wiele pokoleń już to tak.
No prezesie, trochę te niebo już takie prawie niebieskie. O co to chodzi? Co to się podziało?
No już takie wstępne jakieś takie dobre sygnały, że będzie dalej wsparcie miasta. Miasto jak zawsze nam pomaga w najcięższych momentach. Teraz miasto też ma jakiś tam, powiedzmy, problem. Wszystkie miasta mają w Polsce teraz problemy, ale też w tych trudnych momentach też myślę w stanie jakby dalej kontynuować tą naszą współpracę i myślę, że razem zawsze będziemy.
No ale czyli podziało się pozytywnie od tego czasu, tak? No bo te obawy, które Marek przekazał, no były słuszne i zasadne, nie?
Tak, pozytywnie. Tak. No tak, no było zagrożenie gdzieś tam, znaczy no wiadomo, że jeszcze nie jest, no to jest tak jak karny, nie? Jeszcze nie jest to jeszcze strzelona bramka, także ale myślę, że ta bramka tego 16 no, będzie zdobyta i będziemy się cieszyć ze zwycięstwa i z wiosennych zwycięstw też później i myślę, że jakimś takim triumfem po sezonie też to możemy gdzieś tam uczcić.
Uff, no to tak można powiedzieć, uff.
Ja taki wielki knefel i taki ps, uff. <laughs> No tak, można, tak to można nazwać.
Dobra. No to nie zawodzą i jadymy dalej, vamos, nie?
Jademy, vamos, ja, vamos.
Dzień dobry. Tu pani bo z prezesem ruchu rozmawiałem i tu pani prezes Motoru, tak?
Teraz pani prezes ogląda mecz.
Jak ocenia pani mecz?
Emocjonujący.
Pierwsza wizyta w Chorzowie?
Tak.
I jak wrażenia?
No, kibiców bardzo fajnych macie. Moi też przyjechali powalczyć z naszymi.
No właśnie, tam nerwowo coś było ostatnio, nie?
Jak to w piłce.
Jest ciężko, ale gramy do końca zawsze, nie? I obojętnie, czy będą wygrywać, czy przegrywać, zawsze ich trzeba wspierać. Także wszystkich kibiców Ruchu pozdrawiam serdecznie i obyśmy dożyli takich czasów na lepszym stadionie, na innej lidze i w Lidze Mistrzów najlepiej.
W innej lidze. Najlepiej, dokładnie.
<laughs> Pozdrowienia!
Co tam było konsumowane? Proszę się pochwalić.
Była gięta. Taka była dobra, że aż połamałem na niej widelec, ale była bardzo dobra. Ten ogóreczek, klasa. I w ogóle fajnie, że na głowę tam nie kapało, bo te namioty naprawdę pomieszczą dużo ludzi. Jest klimat, ale przede wszystkim no jest smacznie. To mięso w tej kiełbasce odpowiednio przyprawione. Były tam elementy pieprzu, także bardzo dobrze. No, ja się w ogóle bardzo cieszę, że spotkałem ciebie, bo ty jesteś człowiekiem, który rozumie kulisy. My na meczu, jak jesteśmy, to jesteśmy w pracy. Czasami nie patrzymy na to, co jest na murawie, bo ogarniamy całą tą resztę. I fajnie, że się spotkaliśmy, bo niektórzy pytają, widziałeś, co się stało w 40 minucie? Ja mówię, słuchaj, ja w 40 minucie to byłem zupełnie po drugiej stronie, bo z ludźmi rozmawiałem. Więc my rozumiemy tą specyfikę tej pracy. Także fajnie było się spotkać.
Pozdrawiam moich przyjaciół z zagranicy, to jest Bronka Wule, Asia Marksa,
A podobno ogląda nas.
Piotrka Drzewieckiego, życzę mu powrotu do zdrowia, Irka Malchera, no i naszych tutaj moich kolegów z boiska, Józka Bona, Heńka Pietrka, Berka Bena i Anka Piechniczka, no całą moją ekipę, z którą grałem.
No to... No ale to może ich zaprosić tutaj na cicho, co? Może z pana ust takie zaproszenie.
No nie wiem, no byłoby cudownie, gdyby przyjechali i gdyby popatrzyli na tych chłopców, może by te serce im rosło. Mnie rośnie serce, jak patrzę na tych chłopców. Mam nadzieję, że to o czym wszyscy marzymy, że to się ziści. No, chciałbym tego doczekać jeszcze w moim życiu. Może się doczekam. Oby.
Dzięki, cześć. Przepraszamy za zabicie meczu, ale rozumiecie nas, nie? Nie, no spoko. Powodzonka.
Nie da się wygrać, to trzeba zremisować Fosa, no.
No tak, ale inaczej się remisuje, jak gonisz ty, a inaczej jak ciebie przeciwnik, wiesz, ze strony na stronę przegrywa. No, szkoda, bo cały czas chcieliśmy strzelić bramkę, ale nie chciało wpaść, no ale...
To jest niedosyć.
No nic, dopisujemy punkt, chociaż no, zdecydowanie strata 2 punktów niż zdobycie jednego, ale... Trudno.
Odkujemy się w środę.
Dwa mecze, mam nadzieję, że 6 punktów zdobędziemy.
To ty się w tym filmikach grali, nie? Teraz, chłopcy, szacun za takie fajne filmiki, że za kreatywność i za wykonanie. Oby się tak zawsze tam trzymali te nasze barwy w odpowiednim normach.
Bo to takie trudne tereny, nie?
Trudne tereny, właśnie, to nie jest tylko tutaj w Chorzowie szaleć, a tu w Tarnowskich Górach to jest szacun, także tu chłopcy, jeszcze raz, jeszcze raz, piąteczka, pyk, pyk, zrobię sobie zdjęcie, chodź. Chodź. Ja zejdę. Rodzinka, super, też dzięki za wzięcie udziału i super wykon, Także rewelacja.
Dziękujemy.
Pioneczka, nie śpi.
Nie, bo on jest podekscytowany, bo on dostał koszulkę od Ecika, a on Ecikowi zrobił koszulkę do niego.
Więc następną możesz iść do szatni zobaczyć.
No to
tradycyjna wymiana koszulek.
Tak jest.
Dobrze, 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 super.
Marzenia się spełniają, to jest najważniejsze.
Dzięki bardzo. Także następne konkursy też będą, także
no,
cały czas bierzemy pilne udziały.
Jasne, super, dzięki bardzo.
Dzięki.
Szkoda, szkoda. Myślę, że straconych punktów no nie udało się, trudno. Dzięki za walkę dla zespołu i przede wszystkim dzięki wielkie dla wszystkich kibiców, którzy zdecydowali się wspierać ruch w takich warunkach. Naprawdę szacun. Nowy stadion dla Chorzowa.
Ja jeszcze chciałem tylko też na koniec, jeśli można.
Wiosennej.
Chciałem podziękować też właśnie wspaniałym kibicom, bo my gdzieś nasze emocje, my tego deszczu może tak nie czujemy, ale przy tej pogodzie taka frekwencja, ogromny szacunek, czapki z głów. Nie udało nam się sprawić wam ogromnego prezentu, jakim byłoby 3 punkty, ale bardzo dziękujemy za przybycie.